Jak nocunia, to musi być papier życia. Ja rozrabiam zanętę i czekam na Kamila. Dzień dobry, panie Kamilu.
Witam serdecznie.
Witam pana w tą piątkowe popołudnie. Jesteśmy nad Odrą, za Wrocławiem. W piątek jest piękna pogoda, jest po siedemnastej. My się rozłożyliśmy. I co byśmy chcieli złowić?
Cokolwiek.
Cokolwiek, byleby nie takie, byleby troszeczkę większe. Czy się uda, zobaczymy. Leszcze, może jakaś brzana. Wczoraj kolega Grzesiek był, a nawet też w nocy kawałek nocki zaliczył, miał cztery małe brzanki, nad ranem mu wyszła pięćdziesięciocentymetrowa brzana, jakieś tam miał kilka leszczy.
Ładnego leszcza też złowił, takiego około sześćdziesięciu centymetrów.
Tak, więc coś się wydarzyło. I tak naprawdę rozkoszujemy się tą piękną pogodą, można powiedzieć.
Tak, jest piękna pogoda, zapowiada się ciepła noc. <laughs> Bez skojarzeń. <laughs>
<laughs> No, a więc jak zapowiada się ciepła noc, czyli zostajemy na nocce do samego rana. Kamil koło tam czwartej, piątej rano będzie się zmywać. Ja może zostanę, zobaczę, czy będą brały, jaki będzie humor. Jest tutaj, jak widzicie, niesamowicie pięknie. Jesteśmy nad Odrą. Co, mamy to samo wymieszane tak naprawdę w wiadrach, po pół wiadra można powiedzieć na głowę, czyli zanęta Champion Feeda barbel plus, czyli ta brzanowa, plus trochę leszczowej, tej klubowej od górka, trochę kukurydzy, tak, to na, do koszyka będzie szedł biały robak, jakiś tam barwiony kaster na haczyk i kaster trochę do koszyka. Wałków chyba nie robimy, bo nam się zbytnio nie chce.
Nie, postanowiliśmy, że będziemy łowić dosyć ciężkim towarem, ale po prostu częściej przerzucać, nie będziemy się bawić w wałki, nie będziemy tracić czasu, po prostu.
Tak. Ja może zrobię te wałki w momencie, kiedy rzeczywiście zobaczę, że przez cztery godziny nic się nie wydarzy, ale regularne przerzucanie co trzy, co pięć minut mi się wydaje, że coś nam tutaj w końcu podejdzie.
No.
Metrowy przypon, ty też metrowy?
Tak, tak.
Ja zero szesnaście, a ty grubość?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiesz, no dobrze. No i chyba tyle tak naprawdę. Feeder klasyczny po jednej wędce. Ja jestem na wędce do stu pięćdziesięciu gramów wyrzutu, trzy przecinek dziewięć metra, a ty?
A ja też trzy przecinek dziewięć metra, to jest ZEMEX High Pro do stu dziesięciu gram wyrzutu.
Wyrzutu. No i fajnie. No to do zobaczenia. Życzę nam powodzenia.
Tak jest.
No nie wiem, ile posyłamy tych koszyków na, na początek. Po pięć, po dziesięć?
Po pięć myślę i będziemy przerzucać często.
Po pięć? Dobra, trochę robaczka do środka i I tyle. Tu mam jeszcze zamrożone robaki. Ostatnio jeszcze sobie od Grzesia Grabowskiego melasy dałem do tych robaczków. pięćdziesięciogramowy koszyk z kolcem. A ty masz jaki?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt bez kolca?
No z takimi...
Z wypustkami. A ja mam z dłuższym kolcem. No będzie w porządku. Czyli po pięć koszyków puszczamy. Ja mam trzydzieści dwa obroty korbką. Nie odmierzamy się na tyczkach. Kamil jest na plecionce, ja jestem na żyłce.
Ja na żyłce jestem.
A na żyłce jesteś. Kamil jest na żyłce, ja też jestem na żyłce. Łowimy stosunkowo blisko siebie. Ja łowię, można powiedzieć, w rozmyciu, więc jestem teoretycznie na lepszej pozycji.
Nie, ja rzucam wyżej.
<laughs> Kamil rzuca wyżej, ale jeżeli będzie tak, że ja będę tylko odławiać, a Kamil nie, to się najwyżej zamienimy miejscami, bez kompletnego ciśnienia, bez żadnej rywalizacji. Bawimy się. Koszyk opada mniej więcej tutaj sześć sekund, więc dosyć dużo. O, dopiero dotknął dna. Trzeba wziąć pod uwagę to, że zostajemy tutaj na noc i najlepiej ja sobie wybrałem takie drzewo po drugiej stronie. To jest dosyć ważne, żeby później na nocce nie stracić orientacji.
Też w rzece, gdzie ten towar cały czas jest wymywany, to tak naprawdę ciężko jest, kurczę, zbudować sobie jakieś tam łowisko.
Tak.
To ryba po prostu migruje, krąży, wpływa.
Była taka sytuacja, że sześć godzin nic, a jak wparowały jazie, to jeden za drugim, co minutę, tak? Więc wiesz, musi przyjść ławica. Tak samo z Grzesiem, jak teraz siedziałem, to też była sytuacja, że tak brały, bo brały, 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 okej, około dwudziestu ryb wyciągnęliśmy razem na tyle godzin, to wiesz, fajnie, że w ogóle się zadziało coś, ale jak przyszła ta osiemnasta, kiedy mieliśmy się już zmywać, to zaczęło się tak naprawdę Eldorado. A tu się pakuje, a tu ryba. Ja się chwilę pakuję, a tu ryba, nie? Czy zacząć cienko, czy od razu chociaż zero szesnaście? Od razu z, ostatnio z Grzesiem mówiłem na zero szesnaście, to był strzał w dziesiątkę, tylko byliśmy oczywiście na innym odcinku Odry, zupełnie z innej strony. A dzisiaj yy, myślę, że zero szesnaście i taki haczyk czternastka będzie tutaj na początek odpowiedni. Przypomnę, jeżeli oglądaliście moje odcinki z zeszłego roku, że nawet na siedem osiem robaków białych potrafiła wziąć uklejka. Grzesiu też był dzisiaj na nocce kawałek kilkaset metrów dalej i uwierzcie mi, że nawet o dwudziestej drugiej brałem mu uklejki, więc no bywa, bywają one bardzo upierdliwe.
Groźnym.
O, boleń znowu.
Teraz też w klatce z takim
Tak, wzięliśmy w ogóle, ja wziąłem bolonkę, słuchajcie, mamy też chlebek. Jak tutaj tylko przyjechałem, to zobaczyłem od razu, że boleń bardzo bije. I dlatego wziąłem bolonkę, że jak będzie się mi nudzić, to sobie popływamy chlebkiem dookoła klatki, może akurat chapnie. Jakby ktoś na Wilczycach, na stawie Wilczyce, znacie tą komercję, też na niej łowiłem nieraz. Jakby ktoś znalazł wędkę Kamila, wędka Daiwa Enzone S z kołowrotkiem Daiwa Ninja sześć tysięcy S S, to jakbyście mogli oddać, albo po prostu do Łukasza, do szefa Wilczyc się odezwać, to będziemy wdzięczni, bo wędka Kamila pływa. No pewnie już bez ryby, ale miał takie mocne branie, że wciągnęło mu wędkę. siedemset złotych poszło się kąpać.
Nie widać zbytnio w ogóle ludzi na łowisku, ani po lewej, ani po prawej. Po lewej to w ogóle tam zawsze rzadko, ale naprzeciwko mamy pana. No i zobaczymy. Pierwszy rzut moczy się. A odnośnie jeszcze śmieci, to zobaczcie. Ktoś przyszedł, cały worek śmieci nagromadził i położył. No przecież to jest... Woda była tutaj, a teraz mam wodę tutaj. No więc tak pod nogami idzie do góry. Ja sobie tu coś wbiję, żeby zobaczyć, jak ta woda będzie się zachowywać. Ewentualnie sobie później tutaj postawię wiadro, żeby móc nóżki wyłożyć. O, i tak się chillujemy. Jak widzicie, jest słoneczko, piękne. Czego chcieć więcej, żeby tylko rybki brały. Płynie, postrach. Postrach Odry. Siomi stąd. Już. Ja lubię łabędzie, tylko długo się gotują. Mały raport, moi drodzy, dziewiętnasta dziesięć. Właśnie złowiłem jednego krąpia w okolicach osiemnastu do dwudziestu centymetrów. Nie pokazałem wam go, bo pociągnąłem go na windę i przy samym brzegu mi się spiął i wpadł do wody. Więc łowimy dalej, chillujemy się, czekamy, aż to słońce jeszcze, jeszcze sobie pójdzie w dół i liczymy na to, że dwudziesta, dwudziesta pierwsza coś, coś wpadnie, a jak nie, to nie. Trudno. Słuchajcie, nie uwierzycie, po drugiej stronie jest kontrola. Ja nie miałem kontroli chyba z dwa trzy lata. No niesamowite. Pod wrażeniem jestem, pełen szacun. Zajebiście, fajnie. Naprawdę super. Oj, te rybki, rybki. Raz są, raz ich nie ma. Na razie nie ma, ale może wpadną. Tak doszliśmy do wniosku, że jeżeli nic się nie będzie działo tak do tej dwudziestej pierwszej, pewnie dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta druga zacznie się robić ciemno. Rzucimy sobie wałeczkami, zanęcimy wałeczkami i już będziemy czekać na rzeczne, nocne potwory. Twoja godzina wybiła. <laughs> Moi mili, moi drodzy, mamy dwudziestą trzydzieści trzy, czyli łowimy około trzech godzin. Nic się zupełnie nie dzieje. Trzy godziny łowienia. Zobaczcie, jak jest bajecznie, jak jest pięknie, jest ciepło. Nocka będzie też ciepło, ma być plus dziesięć stopni, plus dwanaście, więc będzie pięknie. Ale nie ma ryb. Jest w ogóle posłucha, pan naprzeciwko nas siedzi, też nic nie złowił.
I liczymy na to, że przed nocą no coś wpadnie, tak? Zaraz, dosłownie, nie wiem, za pół godziny o dwudziestej pierwszej wnęcimy się wałkami, ale szczerze powiem wam, że nie obchodzi nas to, bo jest tak miło, jest tak sympatycznie, tak sobie rozmawiamy, jest tak fajnie, przyjemnie, że nie jest ważne to, czy bierze ryba, czy nie bierze. Jeżeli wpadnie, super, mega. Jeżeli nie wpadnie, trudno. Jeżeli by człowiek siedział tutaj sam, pewnie by się dołował, pewnie byłoby mu smutno, pewnie byłoby mu przykro, ale jeżeli siedzicie z fajnym kumplem, jeżeli siedzicie z fajną koleżanką, korzystajcie z tego czasu i cieszcie się tym, a czy biorą ryby, czy nie, to jest na drugim miejscu. Pozdro. Niech coś w końcu weźmie. Ponad trzy godziny nic się nie dzieje. Dwudziesta pierwsza, czas na wałki. Wpadła do zanęty i się upanierowała. No moi mili, zwiększył się uciąg. Dwudziesta druga zero sześć. Kamil nawet nie wiedział, że mają zapiętą. Nie wiem, dwadzieścia pięć centymetrów. Nie, nawet więcej. Pod z trzydzieści ma brzanka.
No, ze trzydzieści.
Ma. Środek Odry zapierdziela. Bardzo, bardzo mocno pewnie widzicie na tym światełku tutaj. Zaraz sobie zjemy pyszne mięsko z grilla. Nastał nowy dzień, trzecia pięćdziesiąt. Ja się zdrzemnąłem, Kamil poszedł do auta, wyciągnął zestaw. Nic przez noc się nie działo. Zupełnie nic. Co tu robić? Czy się zmywać do domu? Czy popróbować jeszcze? Czy przerzucać? Czy donęcać? Płyną gałęzie, donęcamy pięć koszyków. Zobaczymy, może coś się uda. Zmieniam koszyk z pięćdziesiątki na setkę. Doszedłem do wniosku, że chcę to bardziej wszystko na stopa. Zobaczcie, obficie robaka w środku. I lecimy. Zanęta, donęcamy. Trzeba strasznie uważać na takie historie, bo Kamil już stracił cały zestaw, a ja mogę zaraz stracić, więc chyba zaraz ściągnę. Dobra, muszę ściągać. Jest po piątej, Kamil właśnie pojechał. Zobaczcie, taka trafiona. A ja tak trochę w rozmyciu, nie tam, gdzie cały czas rzucałem koszykiem tutaj, tylko teraz tutaj rzuciłem i wzięło. No a to nie ma chyba jakiegoś większego znaczenia. Udało się, jakiś tam krąpik jest. Jeszcze mi się wydaje z godzina max i też lecę do domku.
W takim momencie, gdy łowisz dwanaście godzin z lekką przerwą na sen i złowiłeś trzy krąpie, zastanawiasz się, co zrobiłeś źle. Powiem wam, że to jest mój najgorszy wynik na tym odcinku rzeki o tej porze roku. Nie wiem kompletnie, dlaczego tak dzisiaj, czy wczoraj, czy w nocy, czy tutaj teraz nad ranem się tak dzieje. Od godziny trzeciej, bo się też tam przebudziłem, zacząłem przerzucać zestawem i tak naprawdę miałem jedno branie. Jestem niewyspany, jestem zmęczony, więc pewnie też troszeczkę pewnie marudny. <laughs> Wiecie, jak jest. Nie wiem, co powiedzieć, brakuje mi trochę słów. Spróbuję jeszcze z godzinę połowić, z godzinę poprzerzucać zestaw. No może chociaż jakaś brzanka, może jakiś większy leszcz. Na szczęście teraz, od jeszcze godzinę temu płynęło bardzo dużo gałęzi, bardzo dużo krzaków, bardzo dużo drzew. Trzeba było bardzo uważać, żeby nie, nie stracić całego zestawu, żeby nam nie wciągnęło tej wędki do wody. Nie wiem, naprawdę nie wiem, tym bardziej może nie potrafiliśmy się do niej jakoś dobrać. Zasypane było w miarę dobrze, w miarę regularnie. Tuż przed, mm, tuż przed nocą zrobiliśmy sobie wałki, po dziesięć wałków, ale później ta woda tak ruszyła w nocy, że wydaje mi się, że te nasze wałki to i tak mało co dały. Dziękuję Wam, że oglądaliście ten odcinek. No, bywa i tak. Trzeba się cieszyć z tego, że było bardzo fajne towarzystwo, bardzo miło się siedziało, do tego przepiękna pogoda. Ja zaraz będę wracać do domu, trzeba będzie wszystko wysuszyć, bo jest strasznie wszystko mokre. Dziwnie się tak zwijać do domu koło szóstej, siódmej, nie? Ale tak myślę, że jak do tej siódmej nie będzie brań ósmej, to to są takie najlepsze godziny według mnie, od czwartej do ósmej nie będzie brania. Nie ma co tutaj, co tutaj dłużej szukać, bo słońce zaraz się podniesie do góry i już w ogóle mi się wydaje będzie kaplica. Dobra, więcej nie marudzę. Łapeczka w górę. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Yo!